Szalunek, zbrojenie, beton, murowanie, szalunek, zbrojenie, beton, murowanie. Pojechał chłop yy, na rowerze z reklamówką jednorazową na głowie. Szalowania ciąg dalszy. U nas dzisiaj dzień pod wielkim znakiem zapytania jest. Od rana mrzy, ale nic, nie poddajemy się i powoli będziemy działać. Ile damy rady? To jest jedyny minus pracy na budowie. Jesteśmy uzależnieni od pogody. Szykujemy sobie kolejne już okienka, dopóki pogoda nam pozwoli. Tu mamy to gotowe. Te mamy gotowe, już od razu szpilki pokręcone. Tu mamy te duże też gotowe. Teraz pokażemy, w jaki sposób to zrobiliśmy. Tu mamy, tu gdzie mamy strzępie, czyli ten pustak wychodzi w ten sposób, a ten jest bardziej wciągnięty. I tu przechodzi szpilka przez pustak, a tutaj w rurce osłonowej przez, przez beton będzie przechodziło, że tak powiem. I tak w każdym rzędzie jedna, druga, każdy pustak na zmiany są puszczone. Do tego dokręcona, dokręcona z przodu płyta. Ona jest przykręcona tutaj do kontrłat. W tym celu są te kontrłatki zrobione. I ona jest na wysokość już nadproża. O, słabo będzie widać. Na wysokość nadproża. Do niej przykręcona jest płyta ta y, pozioma, czyli płyta już wyznaczająca spód nadproża. I tu sobie zrobiliśmy w ten sposób, żeby od razu zaprzeć tą. To mamy pokręcone y, deseczki w poprzek aż do ściany. I tu się już nic nie wydarzy na dwieście procent. Ważne jest, żeby przy łączeniach, tam gdzie są dawane łączenia, tak jak tutaj na przykład, to żeby na łączeniu dać szpilkę. I tu wszystkie te szpileczki są robione w, w, w rurkach osłonkowych. Tak, żeby później te szpilki sobie spokojnie odzyskać. Tutaj jest wąskie, wąskie nadproże, także tu wystarczy jedna deseczka spokojnie, też nic się tutaj nie wydarzy. A na spód tu pozakładamy sobie klamry, takie co zakładaliśmy na górę. Za każdym razem, tak żeby dodatkowo być pewnym, że tu się nic nie wydarzy, że, że tego nie rozeprze nam, nie?
Szczególnie tutaj. Chociaż zobaczymy, może jeszcze damy po szpilce. Później na koniec zobaczymy, jak, wy, jak wyrobimy się z czasem, nie? Albo damy klamrę, albo jeszcze wrzucimy po szpilce środkiem, żeby dodatkowo przytrzymało. I lecimy teraz te, te długie. Ten długi podciąg. On będzie szedł od razu na dwa okna, plus drzwi wejściowe. Mam nadzieję, że da nam jeszcze trochę popracować, no bo cały czas ona spada. Także dzisiaj może być taki dzień czysto teoretyczny. Całą tą budowę będziemy robili na deskach, które nam zostały po prostu ze spodu, z szalunków, z szalunków ław fundamentowych. I na całej budowie wykorzystamy te deski. Moglibyśmy spokojnie używać tutaj stempli, ale chcemy na tej budowie pokazać też, że można to zrobić bez stempli. Już było w komentarzach pytanie, dlaczego, dlaczego nie używam stempli. My staramy się, też prowadząc ten kanał, staramy się pokazać różne alternatywy, czyli na każdej budowie troszkę czegoś innego, żeby nie było też monotonii. Tak jak nieraz mówiłem, my nie robimy tego tylko i wyłącznie w celach zarobkowych te budowy, tylko też, też z pasji. I chcemy po prostu sobie to w jakiś sposób urozmaicać, żeby było fajnie, miło i przyjemnie. I dla nas, i dla was do oglądania. Także skręcamy dalej i działamy. Takie rureczki. To jest rurka P C V do wody. Ucięte na dwadzieścia cztery centymetry. W środek idzie w ten sposób szósteczka. Cyk. To zostaje skręcone i tu z automatu nam się robi y, dystans. Później spokojnie to wyciągniemy i szpilki idą do odzyskania. I tu mamy teraz tak. Staram się ustawiać to. Stempel też y, po środku, żeby nie było to porozrzucane jakoś tam. Trzeba starać się wykorzystać to, co jest na budowie. Później to pójdzie w ognisko. Cyk. Jeden jest. Następny robimy. Fajnie jest tutaj zrobić sobie taki dystans, bo jak tą łatkę dajecie, tu co na górze mamy przykręconą tą kontrłatę, nie? To ta płyta nachodzi w ten sposób. I trzeba patrzeć, żeby, żeby tą y, kontrłatką, którą kręcimy pod spodem, nie wyjść poza ten obrys, bo nam nie wejdzie szalunek wtedy, nie? My sobie je docinamy centymetr krótsze i spokojnie po pół centa można sobie odejść. I tu po krawędzi równo. O, i tak wyglądają najbliższe dni. Szaluneczki, szaluneczki, szaluneczki.
W zasadzie cała budowa opiera się w kółko na tym samym. Szalunek, zbrojenie, beton, murowanie, szalunek, zbrojenie, beton, murowanie. Dlatego warto sobie to jakoś urozmaicać. Można by to było zrobić na oko, też nic by się nie wydarzyło. Ale ja bardzo lubię, jak nawet szalunki wyglądają estetycznie. Ładnie, równo. Raz, dwa. Opa, zaraz jeszcze tą długą. Mamy już też dociętą. Przygotujemy. Dzisiaj taki, taki, taka pogoń, walka z czasem. O, widzicie? I ona to w ten sposób nachodzi. Jakbyśmy mieli tą, y, tą łatkę za długą, to już by mogło nam tutaj nie wejść. I to już oczywiście licujemy ze ścianą. Jednym wkrętem sobie złapię, żeby nam się to nie przesuwało. No i się uczy padać, nie? Przerąbane, bo to, że my już zmokniemy, to tam jeszcze, jeszcze idzie przeżyć, ale najgorzej, że sprzęt dostaje w dupę. A nie o to chodzi, żeby co, co budowę kupywać nowy sprzęt, nie? Pyk. I pyk. Każde okno dzień świstaka.
Najwięcej zabawy jest tam, gdzie są rdzenie, yy, słupy. No bo tam jest tak naprawdę trzeba, trzeba to dość mocno wzmocnić, pozabezpieczać, bo się, działają tam cholernie duże siły. Trzeba pamiętać, że pompa też ma swoje ciśnienie. I jak przyjebie, to potrafi to potrafi to porozsadzać, nie? O, i teraz ładnie weszło to na styk, na ścisk. Cyk. Sobie jednym wkrętem łapiemy, żeby nam się to nie przesunęło. Bo to różnie może być. Zaczepimy, gdzieś uderzymy. O, tutaj zobaczcie, w ten sposób mamy to zrobione. Rurka i ona jest od razu tak yy, wiercona, żeby było, żeby był dystans dla zbrojenia. Czyli to zbrojenie już wisi na tych rurkach plastikowych i nic więcej nie trzeba podkładać, nie? Równo, prosto. Tu w ten sposób. Tu mamy jeszcze dołem puszczoną jedną rurkę, a reszta jest przez pustak, przez pustak, przez pustak. Ściągnięte. I nigdzie to nie pójdzie. Tu, tu jeszcze jedna rzecz dość ważna, żeby w miarę w pionie szły te stemple, nie były przekoszone jakoś tam mocno, no bo wtedy też nie będzie tej wytrzymałości. Nie zostało nam dużo, tak naprawdę jakby dzisiaj nie padało, to mielibyśmy prawie temat zamknięty. No i przegania nas deszcz. Zaraz jeszcze te pionowe od razu sobie przykręcimy. No i chwilę poczekamy, może przestanie. Jak nie, to niestety będziemy musieli zjeżdżać. Nie chciałbym tego, ale nie mamy na to wpływu. Pada coraz większy. Opa.
O, i tak sobie to pousztywniamy. I zaraz zobaczycie porównanie. <laughs> Kurwa. No. Może my tak zrobimy. No, pojechał chłop yy, na rowerze z reklamówką jednorazową na głowie. O, i teraz zobaczcie. Ta cała chodzi, a to w ogóle. Także jest moc. Coraz większy zaczyna sypać. Także trzymajcie się i widzimy się w następnych materiałach.